Do mnie ostatnio w robocie, kurwa, podchodzą i czy chce się napić. A ja mówię, kurwa, dawaj, bo gorąco jest, nie? To chłop mi, kurwa, wyciągnął litra bimbru, masz, kurwa, pij. Się tak napierdoliłem.
Macie na bocie chińską kapustę.
Co ty pierdolisz?
Łe.
Wojtek laka złapał.
No kurwa, laga złapałem.
Czemu na micie jesteś?
Bambuzlet.
Na moim micie.
Co?
Czemu mojego mita wziąłeś?
Bo jest rudy.
Wait, co?
No mi daje zajebałeś.
No właśnie.
Kurwa, Wojtek wstydziłby się.
Teraz LeBlanca supporta musi grać przez ciebie.
No. Teraz cię muszę zraportować też.
Normalnie, report.
Reportuj go w chuj.
Free kill. Free kill.
Zacznij go bić, Seven.
Aj. O, dobre to było.
Dobrze.
Pierdolę, znowu kurwa ten karzeł przyszedł. W kapeluszu, kurwa.
Kurwo jedna, kurwa zasłona dymna, kurwa ninjutsu pierdolone.
No tak.
It's only game. Why you have to be mad?
No teraz chyba nie zabijemy.
Teraz to już nie, bo no... Czekaj. O.
Nie zabijemy.
Nie, no
Pierdalamy.
Gdzie jest Soraka? Aha, umarła.
Nie, martwe.
Spoko.
Nie zabiłem!
Ja zabiłem.
No ale ja miałem.
Report dżungli.
Report jungle ks.
Oj tak.
Przepraszam.
Dobra, to już mid i dżungla do zreportowania.
No.
Pierdolaj.
O, i jeszcze flaming.
Dobrze.
Już połowa drużyny.
Jeszcze ten mid coś flamuje, to jeszcze dodatkowy verbal abuse.
Jak będziesz słyszał, jak trzaskam klawiaturę, to wtedy jest moment, w którym możesz przyjść.
Wait a minute.
O kurwa, tam machinacji się dzieją.
O, ładnie.
Kurwa, jeszcze jakieś gówno tu latają.
Wypierdalaj, kurwa, tym eko, śmieciu.
O, masz. Masz.
Co to było, kurwa?
Sorry.
Mój odgłos. Gotowe.
Ta aż już się poddało.
No bez kitu. I tak stoi emotka i elo.
I tak używa szerki, tak.
Uważaj, bo cię ta soraka zabija.
Ty, bo ja nie dawać.
Nie, o, bez kitu, ona mnie napierdala.
Ej, kurwa, możesz dżungla przyjść tutaj, kurwa? Idzie do was na dół, kurwa.
O kurwa.
No to dobrze. Czekamy na niego.
A few moments later.
Przecież.
Aj.
Na trójkę to są mogą.
Kurwa, wiking! Topory, kurwa. Śmiech, ale nie może.
To co?
Nie.
Report dżungla?
Report dżungla.
Ale dlaczego?
Do it, kurwa.
Bo nie gankujesz. Chodź tu.
Gdzie?
Tu.
Ale po co?
No chodź.
Nie, bo chciałeś mnie zreportować, teraz mi smutno.
O.
Ale to wyjście, ja jako dobry support nie mam tego do wykrywania. Nie? No po co to mieć?
Po co? Strata hajsu.
Po co, nie? No dokładnie. A Rabadon lepszy. Tam na pierwszy item.
Rabadon, tylko Rabadon. O, jak ona mnie z E chciała zabić chyba. O kurwa, jak tutaj Jax przyjechał.
Tej kurwy z ninjutsu nie ma.
Kać.
Ja tam się gdzieś zaraz przejdę.
O kurwa. O Jezus. Ej, dobra, report jungler, jak chuj.
Mówiłem.
Dżungla report w chuj.
No, useless.
Tak. Tak.
Smutno mi teraz.
Nie pierdol.
Przecież faceci nie mają oczu. Co ty mówisz?
Bo jak mają, to nazywa się je cipami, kurwa.
Powinno ci być smutno.
To jestem smutną cipą.
No właśnie. <laughs>
Because I only care.
Śmieć mnie zestunował, kurwa. I nie
Tak, only
Że tak
prawie najeb.
ks 0 ward bot, reported.
powiem dosłownie, chuj nie zgrzebnił, hehe.
He, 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 kurwa, ale ty śmieszny jesteś.
Ty, to niezłe.
No tak średnio.
Na swoich.
Co za śmieć, kurwa.
Dobra, idę, Seven, spokojnie. Proszę bez nerwów.
Jeszcze nie rozpierdalam klawiatury, tak? W krzakach siedzi, kurwa, jebany menel.
Ja nawet nie wiem, jak jej Arka wygląda. W sensie, co robi.
Robi takie zium, a
I tak bez przerwy.
później cię atakuje, a później robi takie mocne pierdolnięcie, ale to zium.
A potem takie boom.
Mówię, Boże, ani spać, ani się położyć. Co tu zrobić?
No kurwa, Seven. Dobry.
Jak to się mogło stać?
Ty, no ja nie wiem.
Czekaj, Seven.
Masz heala, kurwa?
Ja nie obrażajcie dżunglera, bo on chyba uczucia ma. Chyba.
Dżungler? Uczucia?
Tak.
No.
Jest mi smutno.
A, to przepraszam.
Michał i uczucia, kurwa. Mhm.
Mhm, tak. Mhm.
To tak jak ja i bycie trzeźwym, kurwa.
To się nigdy nie stanie.
Oj tak, byczku +1.
<laughs>
No a teraz brzmisz trzeźwo.
Bo mi
To tylko pozory.
To tylko pozory.
pizda już schodzi po... <laughs> A po drugie, kurwa, tak całe życie już, nie?
<laughs> Jak taki menel typowy.
Idę najebać Akali, kurwa, tego.
Tak o?
Tego. Tylko, kurwa, ten będzie szybszy śmieć.
Tepek na bota.
O kurwa, to quality jerka poszła.
Zostawcie mu ją, no i chuj.
Chłop jest jakiś napalony na mnie, pierdolę.
Już nie. Zgasiłem jego, kurwa, pociąg seksualny w twoją stronę.
O. Ty masz już blue.
Kurwa, ej!
Mam, kurwa. Ale chciałem mieć drugie, kurwa.
Ej! Co mi się odjebało, że ja heala nie miałem? Jezus.
Od 15 minut.
Seven, czego ty turet bijesz, kurwa, jak minionów nie ma.
Chuj, możemy.
Mogę, bo jestem odważny.
Bo może. O, jak to piramidki są z tymi z główkami.
Ty, a ty masz heala?
Daj reda.
Daj heala.
O kurwa, Heralda zrobili. O kurwa, Akali.
O, no to
Ta, co na smycz, kurwa, złapała miniona.
Dobra, chuj. Ej, ale...
Chciałam ciebie.
Kto tam był? Czekaj, Akali, Jax i...
Nienawidzę zwierząt grających w te gry, kurwa.
Sam grasz małpo przecież.
Tak.
No i chuj.
Bo on jest dzikim zwierzęciem.
To jest najbardziej ludzka małpa na świecie.
A jakiego kija ma długiego?
<laughs>
O kurwa, zajebali mnie.
No, rzeczywiście.
Dostałem w pierdol.
Dlatego
Nieprawda, już biegnę, kurwa, im w pierdol spuścić. Zgubiłem się w nie tą stronę, kurwa.
Chcesz się spuścić.
To mi się podoba. O to chodzi.
Co?
<laughs>
Jaka reakcja, kurwa. No.
Ej, nie, bo wiesz, pierwszy raz się chyba w życiu spotkałem z sytuacją, że laska, z którą gadam, kurwa, przez godzinę, się mnie pyta, czy chce się spuścić, kurwa, nie? Takie, kurwa, wiesz, to nie jest codzienne, nie? No kurwa, lekko w szoku zostałem, no.
już w szoku został i chuj.
No i chuj, no i zostanę tak do końca życia.
I teraz 4 na 5 gramy.
Chłop.
Ej, bo ja nie...
No i chuj. Czemu 4 na 5? Raz, dwa, trzy.
No bo jesteś w
Która ci
Bo ty w
szoku.
podpeniała?
szoku jest.
Jest zszokowany.
No, to rzeczywiście.
Jesteś zestunowany.
Oj, nie byczku, -1. O, +1 jednak.
O, kurwa, gdyby nie wieża, kurwa, to by dostał wpierdol.
+2 tym razem. No dlatego pod wieżą bij, nie?
No bo jest ci, panie wojownik.
Jestem wikingiem, kurwa.
Je. Jak ta Soraka już na pizdę dostaje.
KS.
Kurwa, przepraszam.
Reported.
Reported him.
Kurwa, przepraszam, ja nie chciałem.
Reported very bad player.
Oj, oj.
Kurwa, tu jest wieża, wypierdalam stąd.
Ty jakbyś chciał wiedzieć, to na każdej linii jest wieża, nie?
Wluj.
No, szok.
Ty, ale nie, wybaczcie mu,
Tak, nie dowierzanie.
Szok nie dobrze.
on jeszcze jest w szoku.
Kurwa, ćma mi do szklanki wleciała.
Jebać czy nie?
Zsikała się tam.
O kurwa. Ojoj.
Chciałem.
Chodź tu, chodź tu, kurwo.
Grave.
Znowu mi do szklanki wleciała szmata. A nie, nie tak. No kurwa.
Wej ją tam na pyrkę.
No próbuję ją złapać, ale ni chuja nie. Mam! Jeb w podłogę.
Idź ma kurwa będ.
Młody, nie chcę nic mówić, ale za sobą miałeś śmietnik.
Co? Chuj, leży na podłodze.
Dobra, jeszcze ją zdepcz.
Kurwa, gdzie ona leży?
Spierdoliła.
Morderca. Morderca ciemów.
W ogóle jak to się odmienia? Ćmu? Ciem? Czemu?
Ciem.
Czemu?
Ciem. Nie. Ćmów?
Taki rem ciem ciem ciem.
No chodź tu, kurwa.
Ja cię pierdolę, ale trudny język, polski język. Co tam się potrafisz? Bez kitu, polski język, trudny język, tam śmiałeś.
Co sam nie potrafisz, ma to jebana? No to dobrze napisał.
A, to ja chujowo czytam, dobra. Ja jestem pierdolnięty.
No tak, chuj ci w dupę.
O kurwa, Akali.
Coś tam się robi gdzieś.
Nie bić.
O kurwa, wpierdol.
Pierdol przyszedł do ciebie.
Kurwa. Jest wiking, jest impreza, kurwa.
Szok, niedowierzanie.
KS report him.
Dobra, elo.
Nice.
Kurwa, czekaj, bo zadstabowałem.
Kiedy ja ją mówiłem, kurwa?
Ty wczoraj.
Aha.
Teraz tego tureta.
Znowu mnie na tą smycz chce złapać?
No. Biorę cię na smycz.
Ty no
Dobra, normalnie.
Tak się z tym czujesz?
będzie miała prywatnego małpiszona.
Zajebiście.
Dostałem wpierdol.
Kurwa, nie zdążyłem go zabrać.
Wszyscy mają wpierdol. Pan ja.
No to fajny team.
Pan ja.
Nie powiem, fajny team.
No, tylko na X.
Jakiś Irony chyba.
Co?
Normalnie report my team.
O, a chcieliście wikinga i kurwa leśnika ten reportować.
Nikt nie chciał wikinga.
Bo co, bo rudy jest?
Kurwa jesteś.
Bo co, bo ślepy jest?
Bo ma brodę.
Ty jesteś kurwa łysy, a nie kurwa rudy.
On jest nie dość, że łysy, to kurwa ślepy.
On jest łysy, bo był rudy.
Co?
On był łysy, bo on był rudy.
Bo był rudy.
No jebana ćma jakaś mi napierdala po... No.
O podłogę, o podłogę.
<laughs> Ty zajebałem ją! Tak machnąłem ręką i ją zajebałem.
Dobra.
No ne.
Śmieje.
A to jest super uczucie, nie?
No kurwa, zajebiste.
No.
Nie ma uczuć, bo nie żyje. Ja ginę. Ty giniesz.
Patrz, teraz wam zapierdolę ciekawostką, kurwa.
To ona nie
Ćma po śląsku to jest mota.
No to?
Mota tego.
Co się tak mota tej?
O kurwa, ale gangbang!
Nie wiem.
Ja wchodzę do krzaków, a oni se tam w trójkę konia walą.
Jaki morał? Nie przeszkadzaj ludziom. Gwalem konia.
Normalnie.
Trzeba było wywiesić kartkę na gałęzi, nie przeszkadzać, kurwa.
Kurwa, Egil.
O kurwa!
Napierdalaj.
Nie w tą stronę!
Nie wiem, którą spierdalać teraz.
Nie, bo ja chciałem puścić E w tą stronę, żeby w tą mnie wyjebało, a wyjebało mnie w tą i sfleszowałem tu.
Mam błąd. Daj kole.
Kurwa, no nie.
Czego wy nie żyjecie?
No kurwa, daj tę kolę.
Dawaj, kurwo, babilońska, dawaj te kole.
A może frytki do tego?
Zaryś no.
No zaryć, no.
Kurwa ty no.
Tomek, rób delfina. Kurwa! Jestem wikingiem.
Jesteś debilem.
Jak ja mam 68 kurwa tego. Lifesteala.
Prawie 6-9.
To dużo.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Nie.
Ja pierdolę.
Proszę nie.
To było złe.
Co ty masz ze mną, że cały czas nie chcesz na tą jebaną smycz złapać? Jak chcesz się umówić, to powiedz, kurwa, a nie jakieś podchody.
Mam swoje powody.
Nice.
Chłop bezpośredni.
Mam swoje powody
A ty sobie nigdy nie chciałeś mieć małpiszona na smycz.
socjologiczne i psychologiczne.
Ty bez kitu. Wyobraź sobie taki małpiszon na smyczy.
Stary, ja se kupuję małpę, kurwa. Ty się śmiej, ja se w przyszłym roku kupuję małpę. Nazwę ją Papito i nauczę ją blanty kręcić.
To mi się podoba. O to chodzi.
<laughs> To niezła małpa, kurwa.
Ambitny plan.
Stary, ale one są kurwa tak mądre, że jak ją nauczysz, to ona z tobą blanty będzie jarać, kurwa.
Ale kapucyna czy co?
Nie, kapucyny są nielegalne w Polsce. Taką zwykłą, kurwa, małpkę.
Co ty pierdolisz, nie można kapucyna trzepać?
No nie.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
No bo stary, jakbyś ją wyszkolił, powiedział jej, że ma coś iść do żabki zapierdolić, to by ci to przyniosła. I mam już taki plan, żeby w chacie, kurwa, jak kiedyś ktoś wróci do mnie na chatę, żeby ta małpa siedziała i będę siedział zajebany, nie? No i mi powiedzą, co robi ta małpa w pokoju, to im powiem, to kto jest naćpany, ja czy ty? Jak oni nas kończą w tym momencie, kurwa.
Pierdolisz, to jest tylko w twojej głowie.
Wojtek nawet
Zaraz wiking, kurwa.
Pa, oni się tykają, nie mają psychy, żeby się wjebać.
Nie, bo inhibitor się, kurwa, odrodził.
Chuj w ten inhibitor, nie mają psychy. Jakby chcieli, to by bez inhibitora skończyli.
Pojebało?
No kurwa, erkę mi za... O jest!
Cii. Nic takiego się nie stało.
Ile ja się wyleczyłem, ja...
<laughs> Dobra, teraz jak mnie o tym zapewniłaś, to jestem pewny, nie?
Ej,
Że nic się nie stało, kurwa.
ej, ja...
Tak.
Dostałem stuna na mordę, po czym zostałem zdewastowany, a ona właśnie się tepuje do bazy. Co to jest?
Wiem, eko, kurwa.
Ty!
Eko u nas w bazie jest, kurwa.
<laughs> Chłop co zrobił?
No i chuj.
No i cześć.
Przynajmniej te kurwa.
Ej, wygraliśmy.
No i chuj.
Najgorzej. Miało być tak pięknie.
Ja powiem tak, to wszystko jest w naszej głowie, czerwony to mój ulubiony kolor, ja wygrałem.